Spędzić te najbliższe godziny.
Moc małych społeczności. To właśnie ona napędza zmiany w regionie. Dzięki rządowemu wsparciu organizacje z województwa opolskiego mogły rozwinąć skrzydła i wprowadzić w życie pomysły, które realnie zmieniają codzienność mieszkańców.
Wszystkie organizacje i grupy społeczne przy wszystkich kryzysach, czy COVID, czy kryzys migracyjny, czy właśnie powodziowe, one zawsze pomagają. One są zawsze na tej pierwszej linii frontu i nie pytają się co, jak, kiedy, tylko od razu lecą z pomocą. Je trzeba wzmocnić, doposażyć. One są elementem bezpieczeństwa naszego państwa.
W ramach programu zrealizowano na Opolszczyźnie dziewięćdziesiąt trzy projekty w dwóch priorytetach na łączną kwotę blisko dwa i pół miliona złotych.
To one tak naprawdę są najbliżej ludzi, to one realizują te zadania, które są potrzebami zgłaszanymi przez lokalne społeczności i od nich, od tych małych spraw rodzą się i zaczynają się sprawy wielkie.
To konkretne działania, które pokazują, że nawet najmniejsza inicjatywa może mieć wielki wpływ na lokalną społeczność.
Te małe społeczności, te organizacje wymagają atencji. Jest to jedna z nielicznych aktywnych grup społecznych, które organizują się, a również także formułują pewne potrzeby, które mieszkańcy mogą mieć zrealizowane.
Udało nam się w tym konkursie zebrać największą ilość głosów. Nasz projekt był taki chyba najbardziej rozbudowany, bo zorganizowaliśmy takie warsztaty z survivalu, z samoobrony, z udzielania pierwszej pomocy. Były warsztaty dla seniorów, więc dla dzieci. Dla dzieci, także działo się bardzo dużo.
Dzięki grantom organizacje pozarządowe zyskały nową energię do pracy. Odpowiadają na potrzeby ludzi, integrują środowiska, rozwijają obywatelską aktywność i pokazują, że wspólne działanie naprawdę ma sens.
Środki są podzielone jakby na dwa etapy. Jeden jest ten stricte związany z szkoleniem, czyli to, o którym mówiłem przed chwilą, a drugi jest zakupowy i tam jest wyposażenie jakby stricte nawiązujące do funkcjonowania stowarzyszenia, czy jaką jest Ochotnicza Straż Pożarna. Szafki na ubrania, rzeczy związane z informatyką.
Jeżeli chodzi o liczbę beneficjentów, to jest to y, około tysiąca, mogę powiedzieć. Wczoraj nawet jeszcze przekazaliśmy dodatkowe środki dla siedmiu dodatkowych organizacji na sieciowanie, więc bardzo się cieszymy, że jeszcze udało się te środki przekazać. Organizacje będą jeszcze mogły je zagospodarować i wydać.
Siła małych społeczności ujawnia się szczególnie w trudnych momentach, jak podczas ostatnich powodzi na Opolszczyźnie. To właśnie wtedy widać, że solidarność i współpraca to największy kapitał, jakim dysponuje region.